No to cześć, tu Bobo Dziad. Dzisiaj witamy się w Drzewocinach. Moja żona tu w głowę trochę bliżej, bo poza kadr wychodzisz, o. No, także razem Bobo Dziady występują we dwójkę. Dzisiaj będzie o cytrusach w PRL-u. Kochani moi, to były czasy. Pamiętasz ty te czasy, Żunia?
Pamiętam.
Jak to było z tymi pomarańczami? No powiedz, no coś tam.
No zawsze były na święta Bożego Narodzenia, można było w sklepie kupić.
No ja tu dodam jeszcze poważniej, bo ja to już pamiętam, że już była informacja, że już statek się w Gdyni pojawił. Już pisali w Ekspresie Łódzkim, że pojawia się statek. No i wszyscy czekali, kiedy nasze Społem wyśle tam samochody i przyjadą z tymi cytrusami. Tak, masz rację. No pierwszy raz mogę powiedzieć, kiedy banany jadłaś? No kiedy? A przypomnij sobie, bo to tak nie pamiętam.
Nie pamiętam, ale cytrusy chyba były wcześniej niż banany.
No właśnie, też taki mam skojarzenie, że pomarańcze jakieś to żeśmy jedli wcześniej, ale banany to ja chyba dopiero poznałem smak bananów w latach 70. za naszego umiłowanego budowniczego Gierka, Edzia Gierka. Wcześniej bananów nie było, a już o ananasach nie wspomnę, nie wspomnę. Chociaż powiem szczerze, były takie ananasy, które były w puszkach, ale nigdy nam nie przepadałem. Ty to chyba lubiłaś takie ananasy. I lubisz taki tort ananasowy z takim, nie, no ja nie wiem, ten smak mnie jakoś przerasta.
No lubię, tak. Lubię te ananasy. Sałatkę się robi z ananasów.
Sałatkę z ananasu, no widzicie.
Kurczaka.
Także to dzisiaj to idzie się do marketu, bliżej trochę głowy, bo cię nie widać. Idziesz do marketu, no i kupujesz sobie wszelkie kokosy, barosy i inne głuposy, a wtedy no to się na święta Bożego Narodzenia mamuśka kupiła i pomarańcza by jednego dała do zjedzenia, miam, miam, miam. No. Także za Jaruzela z kolei pamiętam, jak nas odcięli od wszystkich dostaw zachodnich, bo tak to pomarańcze to z Izraela przychodziły. Od Żydów to były koszerne, koszerne, specjalne tylko dla wyznawców judaizmu te pomarańcze. To przyjeżdżały z Kuby, no te to były takie, że można było nimi grać w tenisa. Zamiast piłek nawet kolor miały podobny, nie do ugryzienia były, nie do ugryzienia. No i powiem wam jeszcze taką jedną historyjkę, taką śmieszną, ponieważ swego czasu miałem zaporożca, no i okazało się, że w tamtym czasie masz połowę głowy, nie będzie ładnie wyglądała. W tamtym czasie powstała w Ameryce taka spółka Polamer, która eksportowała do Polski cytrusy. No i każdy, kto miał tam za granicą, w Stanach Zjednoczonych jakąś tam rodzinkę, no to mógł sobie, jeżeli ona chciała oczywiście, wpłacić w dolarach, no i oni przysyłali Takie paczki bananowe, które szły z Rotterdamu, także nie szły przez Amerykę, tylko po prostu tutaj ta firma te paczki pakowała i do Polski przysyłała. No i ja samochodem, tym moim Zaporożcem, z moją kochaną żoną, żeśmy wozili takie paczki po Łodzi, prawda?
Paczki.
No i się czasem zdarzyło, że i tam były właśnie banany.
Pamiętam. I tam były banany właśnie.
Jak się zdarzyło, no to ktoś tam nam czasem
Poczęstował nas tymi bananami, tak.
poczęstował nas bananami. No.
A w sklepie nie można było wtedy bananów kupić.
A właśnie w sklepach nie można było. No. Także to widzicie, takie też mieliśmy przypadki, że mogliśmy takie banany sobie spożyć, spróbować, nie?
Proszę spróbować.
No, co jeszcze? Jeszcze powiem tak, że dziś młodzież <laughs> chyba nie pamięta już w ogóle, że nie można czegoś kupić, ale kiedyś może to było o tyle fajne, że jak nie było, to bardziej smakowało. Dzisiaj się przybrzydza. Raz lepsze, raz gorsze, ale zawsze jakoś tam jest inaczej.
Mhm.
Także, jeszcze chcę powiedzieć, no dlaczego my w tych Drzewocinach jesteśmy? A no jesteśmy na dziesięciolecie naszej wspólnoty. O, mamy tutaj Wspólnota Dobrego Pasterza. Zapraszamy wszystkich do Świętego Mateusza na Wspólnotę Dobrego Pasterza. Tak, czwartki zawsze.
Tak.
No kiedy, powiedz, no daj reklamówkę teraz.
No, na mszę świętą na 18, a później na spotkanie. Tak, rozeznajemy Słowo Boże.
No, także zapraszamy. Fajna atmosfera. Młodzi ludzie, tacy jak my. <laughs> Także w porządku jest. No jak pan Antoni ma 92 lata, no wierzycie, 90, no to on mówi na nas, że my jesteśmy małolaty, no małolaty zupełnie, no.
No.
Także, że pan Antoni to ma rację. Także zapraszamy małolatów, małolatów wszelkiej maści, wszystkich na wspólnotę Dobrego Pasterza. No to trzymajcie się, cześć.
Cześć.